Marki kochają cię wtedy, kiedy dobrze sprzedajesz. Mało kiedy jest tam relacja taka, że wiesz, będziemy się potem dalej bardzo kochać. Więc dzisiaj jesteś fajna, bo sprzedajesz, ale już kolejnego dnia nie musisz być fajna. No i miałam takie przypadki, kiedy robiłam rewelacyjną sprzedaż dla danej marki, ale na przykład potem wysłali mi produkt, którego ja nie chciałam zareklamować i nie czułam go, na przykład dlatego, że z danego obszaru kosmetyku miałam z innych marek te kosmetyki. I to było, tak powiem kolokwialnie, głupie w tym samym czasie mieć trzy takie same produkty. Ja mówię, nie pokażę tego. O, wiem też, to było, pamiętam tą historię. Ja mówię, nie przetestowałam tego, więc ja nie powiem, że ja polecam, bo ja tego nie przetestowałam. I mówię do Moniki, do menadżerki mojej, mówię, słuchaj, ja mogę na story powiedzieć, że takie coś jest w ofercie, ale ja nie powiem, czy to jest dobre, czy niedobre, czy skuteczne, czy nieskuteczne, bo ja tego nie przetestowałam. Marka chce, żebyś ty to poleciła. Ja mówię, nie polecam. Koniec współpracy. I nie zapłacili. Miałam takich kilka akcji.